Witam. Dzisiaj tworzę kolejne 20 Nostromo Napalmerów w Team Fortress 2. I tak na początku już powiem, że znalazłem sposób, jak w czasie jednego odcinka zmieścić dwa odcinki. Rozwiązanie jest takie, żeby po prostu przyspieszyć odcinek dwukrotnie. Wtedy właśnie nie będę tracił nikogo czasu za bardzo. A na odcinku i tak będzie się tworzyło 20 miotaczy ognia. Więc w sumie na jedno wyjdzie.
We have secured the control point.
No a właśnie, jeśli chodzi o jakiś zysk albo przeliczanie tego całego zysku z tych wszystkich odcinków, przynajmniej tej serii najnowszej, no to zrobię taki plik w Excelu, żeby właśnie liczyć te wszystkie straty i zamieszczę go gdzieś tam w opisie, żeby każdy miał do niego dostęp. No wtedy będzie łatwiej obserwować, jakie tam robię zyski na odcinkach. Więc jak ktoś byłby zainteresowany, to po prostu klika se tam w opis i ma tego Excela z tymi wszystkimi danymi. Jak widać, odcinek ten był krótszy, ale i tak udało nam się zwrócić tą inwestycję. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Siema!